Witam serdecznie w mojej kuchni. Dziś zapraszam Was na bardzo proste ciasto z jabłkami, które jednocześnie jest smaczne i ładnie się prezentuje. Ciasto zrobimy na oleju. Wykorzystamy do niego trzy duże jabłka. Połowę z nich pokrojone w kawałeczki dodamy do ciasta. A resztę natomiast pokroimy w cieniutkie plasterki i ułożymy je na górze. Wykorzystamy trzy jajka i ucieramy je z cukrem. Możemy to zrobić albo trzepaczką, albo w mikserze, albo w planetarii. Ja wykorzystałam blachę natłuszczoną i posypaną mąką. Możecie wykorzystać tortownicę, położyć na niej papier do pieczenia. Olej dodajemy stopniowo. Tak jak powiedziałam, jest to, jak widać, bardzo proste do wykonania ciasto i każdy może je zrobić, niepotrzebne są specjalne umiejętności. Mąkę dodajemy również stopniowo, mieszamy i potem dodajemy następną porcję. Dodałam jedną torebkę proszku do pieczenia. Pamiętajmy, aby mąkę zawsze przesiewać. Wtedy jest dobrze napowietrzona i mamy pewność, że jest czysta. Jak widzicie, ja przed wykonaniem ciasta obrałam jabłka i pokroiłam je w ćwiartki, a teraz, kiedy ciasto jest już gotowe, szybciutko pokroję je w plasterki. Aby jabłka nie ściemniały, możecie włożyć je do miseczki z wodą i z cytryną.
Jak widzicie, ciasto jest dosyć gęste. Możemy ewentualnie dodać odrobinę albo mleka, albo wody. Ale pamiętajmy, że podczas pieczenia jabłka puszczą swoją wodę, dlatego właśnie ono powinno być ciastem gęstym. Przekładamy na tortownicę. Wygładzamy powierzchnię. Piekarnik mamy nagrzany do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza. Ja tutaj posypałam cynamonem, ponieważ bardzo lubię właśnie połączenie jabłek z cynamonem, ale to jest tylko mój wymysł, więc absolutnie nie musicie posypywać go cynamonem. Plasterków jest bardzo dużo, ale one podczas pieczenia skurczą się, dlatego dobrze, jeżeli tych jabłek jest sporo. Górę posypałam cynamonem i cukrem. Oczywiście cynamon możecie opuścić i posypać tylko cukrem, albo w ogóle niczym nie sypać. To wszystko jest kwestia gustu. Ciasto pieczymy w piekarniku nagrzanym do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza przez około pięćdziesiąt minut. Powinno być ładnie wyrośnięte i zabrązowione. Widzicie, jak pięknie wyrosło. Przypominam również, aby nie otwierać piekarnika podczas pieczenia przez przynajmniej pierwsze dwadzieścia minut. Zanim wyciągniecie je z blaszki, poczekajcie, aż wystygnie. Ciasto pięknie się prezentuje, jest bardzo smaczne, polecam Wam serdecznie. Jeżeli spodobał się Wam ten przepis, zostawcie łapki w górze, komentarze na dole i zapraszam na następne przepisy.